Jakby się kto pytał, Franciszkańska 3.
I tutaj też jesteśmy. Witam Państwa w Krakowie, sprzed krakowskiej Kurii. Przed oknem papieskim wiele osób stoi, modlą się. Ludzie wspominają papieża świętego Jana Pawła II. Dziś, 2 kwietnia 2015 roku, 10. rocznica śmierci Ojca Świętego. Słowa Santo Subito, które widniały na flagach na placu Świętego Piotra, spełniły się, ponieważ 9 lat po śmierci papież został świętym. Warto dodać, że te 9 lat to bardzo szybko, na przykład w porównaniu do świętej królowej Jadwigi, która po swojej śmierci na kanonizację czekała 598 lat.
Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś. Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś mój. Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś już. Wypłyniemy już razem łowić serca. To Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy
Okno papieskie to ważne miejsce dla mieszkańców Krakowa, ponieważ wielokrotnie pojawiał się w nim Jan Paweł II.
Jeszcze coś wam powiem, jeszcze coś wam powiem. Kiedy tu dawniej byłem w Krakowie, byłem całkiem porządnym człowiekiem, nigdy nie wyłaziłem na okna, a teraz co się ze mną stało? W tym Rzymie też nie tak łatwo być tym papieżem, ale w Krakowie to by się już całkiem nie dało. Tak możecie wołać do północy.
Życzę wam, ażebyście trwali tu pod tym oknem, a jak nie brakuje, to żebyście tak nachodzili kardynała obecnego.
Bóg błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
W tym samym oknie pojawiał się również Benedykt XVI i niewykluczone, że pojawi się w nim również papież Franciszek podczas Światowych Dni Młodzieży.
No, jest dzisiaj rocznica <clears throat> śmierci papieża, który był wspaniałym człowiekiem, z którym byłam zawsze związana, bo byłam bierzmowana przez Ojca Świętego. Jest zawsze dla mnie największym autorytetem. Wydaje mi się, że jest cały czas z nami. Był autorytetem dla mojego męża, który niedawno odszedł też. I tak sobie właśnie zadaję pod tym oknem pytanie, czy się pewno spotkali. Przyszłam z wnukiem. Wnuk mój właśnie poszedł tam pod pomnik, a wraca teraz i przyszliśmy pomodlić się, wspomnieć, jak to było, jak Ojciec Święty był tu w tym oknie. Bardzo lubiłam na te spotkania przychodzić. Ja myślę, że na pewno nam jest smutno, że go nie widzimy tak na żywo tutaj, ale to, co nam zostawił, jakbyśmy się karmili tymi jego słowami, to one będą wiecznie żywe, tylko trzeba nimi po prostu żyć. Bo o człowieku, o którym się mówi i czerpie się z tych jego nauk Mądrość, to ten człowiek jest dla nas wiecznie żywy, bo my katolicy wiemy, że on tu jest gdzieś koło nas i na pewno dzisiaj też był obecny i właściwie zawsze, codziennie jak człowiek przyjeżdża i myśli o nim, wspomina, to myślę, że po prostu czujemy go na co dzień też. Nie tylko od święta, ale dzisiaj jest taki szczególny dzień, bo jest okrągła data śmierci.
A wielki Karol, a papież Polak, a Ojciec Święty na Franciszkańskiej.